Czy mamy obowiązek znania numeru rejestracyjnego na pamięć?
No nie. Szczerze mówiąc nie, natomiast na pewno będziemy musieli w razie kontroli, o której zaraz sobie porozmawiamy, móc logicznie udowodnić uprawnione użycie pojazdu. O, bo to o to chodzi. Jeżeli my nie znamy numeru rejestracyjnego, ale potrafimy powiedzieć, do kogo ten pojazd, a jeszcze w ogóle ten ktoś ewentualnie potwierdzi to, że ten pojazd jest użyczony zgodnie z jego wiedzą, bo to przede wszystkim o to chodzi, czyli za jego zgodą, jak najbardziej. Z takich przepisów ciekawych, a tak naprawdę no raz, że on tam w rejestracji pojazdów się znajduje, dwa, ale wprowadzonych szczególnie jeżeli chodzi o kodeks wykroczeń, czyli postępowanie grzywne, to właśnie nieujawnienie kierującego pojazdem. Nie? To jest ciekawostka, bo z jednej strony nie jesteśmy zobowiązani w żadną stronę do prowadzenia rejestru, komu udostępniamy pojazd, a z drugiej strony nie podanie do wiadomości służbom, na przykład, no tak jak dostajemy zdjęcie gdzieś tam z fotoradaru, nie podanie do wiadomości, kto prowadził pojazd, skutkuje grzywną, z tego co pamiętam, 8 tysięcy złotych, więc bardzo, ale to bardzo wysoko. Więc to jest takie znowu, że nie musimy pamiętać, komu pożyczyliśmy, ale musimy pamiętać. I trochę z tym numerem rejestracyjnym też jest, bo musimy udowodnić, że ten pojazd jest użytkowany przez nas no jakby z czyjąś wolą, a nie na przykład pożyczony bez czyjejś wiedzy.